Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. To jest druga część Q and A. Pierwsza część Q and A była ostatnim odcinkiem na tym kanale, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam do oglądania, a jeżeli widzieliście, to zostańcie tutaj ze mną. Więc dobrze, przechodzimy do pytań, nie ma co się silić na zbędne serdeczności, wszyscy się tu znamy i lubimy, prawda? A ja muszę mówić tak szybko, bo pytań jest dużo, a czasu mało. Jedziemy od razu z ost na ostro. Yy, czy twój mąż nie jest zazdrosny o twoją sławę na YouTubie? Mój mąż nie jest zazdrosny o moją sławę, bo nie, no nie, nie czuję się sławna, ale nie byłby zazdrosny raczej nawet jakbym była sławna, bo no, <laughs> bardzo fajny facet i on nie jest youtuberem, więc nie, po co, czemu by miał być zazdrosny? Jakby był youtuberem, no to może by był, ale tak to nie. No, nie jest zazdrosny, cieszy się, wspiera mnie. Jakie programy są w T V? Czy są jakieś zagraniczne formaty typu Mam Talent, X Factor, The Voice? Yy, tak, w Korei programy w telewizji to jest też w ogóle pomysł na jakiś odcinek, bo naprawdę jest tego masa i bardzo dużo jest programów innych niż w Polsce. Jest bardzo słynny program Running Man, w którym po prostu spotykają się celebryci, robią jakieś tam zadania, jakieś tam rzeczy, no tak się wygłupiają i tak dalej. Takie programy są bardzo popularne, bardzo dużo jest programów o dzieciach, bardzo dużo jest takich reality show, gdzie, gdzie gdzieś kogoś w domu się nagrywa i po prostu pokazane są takie śmieszne elementy, śmieszne momenty. Mm, bardzo, bardzo, bardzo dużo jest programów o jedzeniu, no i też bardzo dużo jest programów o śpiewaniu, ale raczej Mam Talent, X Factor i The Voice nie, tylko takie jakieś inne formaty koreańskie albo amerykańskie. Moja żona nie ma konta na YouTubie, dlatego muszę zapytać osobiście, czy znasz Pinkfonga. Yy, nie poznaliśmy się jeszcze, yy, ale planujemy. Tak, na razie znam go tylko z telewizji. Czy w Korei, tak jak w Polsce, normalnym widokiem jest para trzymająca się za ręce na ulicy, okazująca sobie jakieś czułości? Bardzo dużo widzę p-, takich par, więc myślę, że tak, to jest normalny widok. O, czy uczę syna polskiego, czy planuję wysłać go do szkoły koreańskiej, czy międzynarodowej, czy międzynarodowej, jak będzie starszy? Raczej na pewno do szkoły koreańskiej, bo szkoły międzynarodowe są niesamowicie drogie, a, y, słyszałam, że poziom nauczania w nich nie jest aż tak wysoki, jak nam się wydaje, bo szkoła międzynarodowa. Czy nagram odcinek, jak zrobić topoki? Tak, nagram odcinek, jak zrobić topoki. Będzie niebawem kiedyś na pewno. Czy to prawda, że w Korei medycyna estetyczna jest na wysokim poziomie? Czy korzystałam już z jakichś zabiegów na twarz, na przykład mezoterapia mikroigłowa B B nadająca bielszy, zdrowszy odcień skóry? Możecie chyba zauważyć, że nie korzystałam, ale no jakbym miała okazję, wolne środki, to może i bym skorzystała, ale że nie mam, no to nie korzystałam, ale oczywiście mezy-, medycyna estetyczna jest na wysokim poziomie w Korei. Dużo osób korzysta z różnych zabiegów na twarz. Ja niekoniecznie jestem tego fanką, niekoniecznie jestem przeciwniczką. Myślę, że no niech sobie robią co chcą, ale raczej jeżeli chcecie to robić gdzieś w jakimś kraju, niekoniecznie w Polsce, to Korea chyba jest dobrym wyborem, bo słyszałam dużo do pozytywnych opinii.
O, tu jest. W jednym odcinku powiedziałam, że Koreańczycy dużo się uczą, ale jest to nauka mało efektywna. Czy mogę to rozwinąć? Dlaczego jest nieefektywna? Ja to chyba powiedziałam w pierwszym odcinku, a potem stwierdziłam, że w sumie nie mnie to oceniać, bo Korea jest bardziej rozwinięta od Polski, więc może ta nauka jednak jest w porządku. I powiem Wam, że nie wiem, bardzo dużo się uczą, bardzo ucz-, dużo się uczą w bibliotekach i tak dalej, ale często widzę na przykład osoby, kiedyś widziałam osoby w bibliotece uczące się dwa lata do jednego egzaminu, na przykład na policjanta czy urzędnika państwowego, więc wydaje mi się, że no coś się nieefektywnie chyba uczyli, że dwa lata już musieli siedzieć w tej bibliotece, ale nie wiem też, jaki to poziom jest trudności tego. Mm, wiem na pewno, że Koreańczycy uczą się dużo, yy, i że uczą się też często w inny sposób niż, niż ja się na przykład uczyłam, że bardzo dużo uczą się na pamięć, yy, bardzo też dużo uczą się poprzez oglądanie jakichś wykładów w internecie i myślę, że po prostu to w Azji inaczej ludzie się uczą, w Europie inaczej się ludzie uczą, niekoniecznie twierdzę, że to nauka jest mało efektywna, ale raczej po prostu nie jest mój styl nauki. Tak. Yy, tutaj jest pytanie, kiedy wydasz książkę z wszystkimi przepisami? Miło mi, że ktoś, y, uważa, że, że, że jestem w stanie wydać taką książkę. Bardzo bym chciała, żeby to nastąpiło jak najszybciej. Zobaczymy. Czy chciałaby Pani mieć jeszcze jedno dziecko lub więcej dzieci? No, wszyscy widzą, jak Sonu, jaki Sonu jest uroczy, więc chyba nie ulega wątpliwości, że chciałabym mieć tych dzieci nawet z siedem, ale <laughs> zobaczymy, jak to pójdzie. Na pewno jeszcze jedno bym chciała mieć na sto procent. Jak patrzą na Ciebie Koreanki, gdyż masz inną sylwetkę niż one? Tak patrzą. Nie no, żartuję, nie wiem, jak patrzą na, Kore- na mnie Koreanki, nie wiem, czy w ogóle patrzą na moją sylwetkę, czy na pewno mam taką inną niż one. No na pewno jestem troszkę grubsza od nich, bo bardzo dużo Koreanek jest bardzo szczupłych, ale nie, nie jest to powodem do jakichś moich kompleksów i nie wydaje mi się, żeby ktoś na mnie jakoś szczególnie patrzył z tego względu, więc no nie wiem. Ile dziennie zjadacie ryżu? Śniadanie, obiad, kolacja. <laughs> Zwykle zjadam miseczkę ryżu, czasami nie, ale zwykle tak, więc no sporo. Czy mój mąż uprawia taekwondo? Czysta ciekawość. Rozumiem tą ciekawość, no bo taekwondo to jest koreański sport. Mój mąż nie uprawia taekwondo, ale uprawiał jak był mały i zwykle wszystkie koreańskie dzieci chodzą na zajęcia z taekwondo. O, o co chodzi z tymi wałkami na włosach? Dlaczego dziewczyny w dramach chodzą całe dnie w wałkach na głowie zamiast je ściągnąć? To jakaś szalona moda na ozdobę, na ozdobę z wałka do włosów? To jest ciekawe. Też mnie to mocno zaskoczyło, że Koreanki często mają ten taki wałek do podkręcania grzywki, bo grzywka w ogóle jest bardzo modna w Korei, bardzo popularna w Korei i tu się taki wałek nosi. I, i, ten, i mi się wydawało, że ten wałek to tak tylko w domu przed wyjściem, żeby sobie podkręcić grzywkę, a Koreanki mega często wychodzą z tym wałkiem na ulicę. Nie wiem, o co chodzi. Czy na koreańskim jedzeniu da się utyć? Ryż, warzywa na tysiąc sposobów z sosem sojowym, olejem sezamowym. Wszystko wygląda mega pysznie, ale mam wrażenie, że trudno się tym najeść, nie mówiąc o naddatku kalorycznym. Jestem najlepszym przykładem tego, że na koreańskim Jedzeniu można utyć sporo, ja przytyłam chyba dziesięć kilo, no i trudno, żyje się dalej, bo po prostu jest dobre i będę to jadła i tak. I oczywiście da się najeść tym jedzeniem. Jest dużo niezdrowych rzeczy też, jest dużo smażonych rzeczy, jest dużo pysznych rzeczy, nie tylko warzywa z olejem sezamowym, chociaż w ostatnim odcinku kulinarnym mogliście odnieść takie wrażenie, ale to było celowe. Da się najeść w Korei i wszystko jest pycha, więc jak się, no nie wiem, jak przyjechałam na pierwszy raz przyjechałam do Korei na tą delegację, to byłam idę trzy miesiące, to Jezu, ja przytyłam chyba z sześć kilo wtedy, na wstępie od razu. Czy chodzę do fryzjera koreańskiego? Jaki jest poziom usług fryzjerskich? Jakie ceny w porównaniu z Polską? Ceny są dość niskie, bo za wizytę u fryzjera, pamiętajmy, że zarabia się tu więcej niż w Polsce, płaci się około trzydzieści, ja płacę trzydzieści złotych, chyba trzydzieści sześć złotych za cięcie. Jakie to by nie było cięcie, płacę trzydzieści sześć złotych. Ja chodzę też do takiego dość taniego fryzjera, ale nie jest drogo i usługi są bardzo w porządku. Chociaż nie byłam na żadnym farbowaniu, na żadnej trwałej, bo trochę się boję, że nie, nie będą wiedzieli, jak potraktować moje polskie włosy. Yy, ale jeżeli chodzi o obcinanie, to zawsze mnie fajnie obetną. O, to pytanie powiem szczerze, że troszkę mnie tak, no trochę mnie tak, no takie było, takie sobie to było to pytanie, no nie będę ukrywać. Będzie przepis na pieska. Jak często pojawia się takie danie na koreańskich stołach? Więc ja tu odpowiem pytaniem. Jeżeli będzie przepis na pieska, to jakiego pieska zamierzasz użyć do przygotowywania tego przepisu? Czy twojego pieska, czy pieska sąsiada? Oczywiście takie danie nie pojawia się często na koreańskich stołach i mogę z całą pewnością powiedzieć, że wśród młodych Koreańczyków, wśród Koreańczyków w wieku moim, mojego męża, bo nawet w wieku moich, mojej teściowej, raczej nie je się takich rzeczy. Są restauracje z psim mięsem, ale są one bardzo drogie, bardzo mało popularne, jest ich bardzo mało ostatnio. Nie jest tak, że na każdym, że w ogóle, że, bo też było takie pytania kiedyś, kiedyś, że ktoś na przykład nie jadł na street foodu w Korei, bo bał się, że dostanie pieska. To to się nie zdarzy, bo mięso psa jest bardzo drogie. A po drugie, to, to nikt by się nie, nikt by się nie fatygował, żeby psy łapać i robić z nich jakieś hot dogi, więc przypadkowo nie ma opcji, żebyście zjedli koreańskie w Korei mięso z psa i nie wiedzieli o tym przy, przez przypadek. No. A przepisu na pieska oczywiście nie będzie i szanujmy się. Dlaczego po koreańsku brzmisz trochę jak dziecko? Po polsku też słyszałam, że brzmi jak dziecko. Jeżeli wejdziecie na film o paczce, którą dostałam na święta, to tam jakieś ostatnie dwadzieścia komentarzy to zawsze jest: czemu brzmisz jak dziecko? Ale po koreańsku rzeczywiście ton głosu trochę się podnosi, trochę się mówi jak dziecko. Ja może to mówię po prostu, nie wiem, może mówię tak dlatego, że bardzo dużo koreańskiego nauczyłam się od dzieci, więc pewnie dlatego. Czy w Korei jest jakaś opcja nauki dzieci z zagranicy czy rodzin mieszanych o tym drugim kraju, język, historia, literatura, tradycje, jak na przykład polskie szkoły w U S A czy wietnamska szkoła w Polsce? Polskich szkół w Korei nie ma, absolutnie nie ma i nie ma żadnych opcji edukacji dla polskich dzieci robionych przez ambasadę czy coś takiego. Myślę, że też ze względu na to, że mało jest tych polskich dzieci w Korei, mało jest w ogóle Polaków w Korei, ale jakby coś było, to by było miło. I czy Koreańczycy raczej nie piją moje mocnego alkoholu, więc jak wygląda sytuacja z bimbrownictwem? I to pytanie musiało być na tym kanale, no bo jak może to po prostu bimbrownictwo, no, no musi być. I muszę powiedzieć, że nie wiem, jak wygląda sytuacja z bimbrownictwem, ale wiem, że są ludzie, którzy robią na przykład swój własny alkohol makgeolli, czyli takie wino ryżowe. Ja też bym chciała kiedyś zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. Ale takiego bimbru jak u nas w takim, takim butlu to raczej nie widziałam. Czy pan Sonu korzystał kiedyś ze smoczka? Czy dzieci w Korei korzystają z rzeczy typu smoczek, gryzak i żele na ząbkowanie? Jeśli nie, to jak sobie radzą koreańskie mamy? Sonu nigdy nie korzystał ze smoczka, a jeżeli chodzi o rzeczy typu smoczek, gryzak i żele na ząbkowanie, to w Korei popularne są bardzo smoczki, popularne są bardzo gryzaki, żeli na ząbkowanie nie ma za bardzo i no nie widziałam. Jak szukałam kiedyś nawet, to, to nie było, że w aptece nie, nie mieli, a w internecie były tylko takie sprowadzane ze Stanów. Jak z trzęsieniami ziemi w Korei są często i jak przygotowane są na to miasta, mieszkania i ludzie? W Korei nie ma często trzęsień ziemi, czasami się zdarzają, ale nie często. Ja pamiętam, że trzy lata temu, jeżeli, gdy byłam na tym kursie koreańskiego, to nagle poczułam, że coś zatrzęsło moim krzesłem i odwróciłam się do koleżanki, bo myślałam, że to ona zatrzęsła tym krzesłem, a okazało się, że to było trzęsienie ziemi, ale było bardzo malutkie i raczej nie ma jakiegoś specjalnego przygotowywania ludzi do tego, tak jak na przykład w Japonii, że każdy ma plecak przed wejściem, tak słyszałam, przynajmniej widziałam na YouTubie, że każdy ma plecak przed wejściem, który jest tam jakimś pakietem ratunkowym i z nim ucieka potem, jak jest trzęsienia ziemi. W Korei raczej trzęsienia ziemi nie są takie mocne. Jaki według Ciebie dostępny w Polsce ryż będzie najbardziej zbliżony do ryżu azjatyckiego? Pozdrawiam. Najbardziej zbliżony do koreańskiego ryżu będzie ten ryż do sushi, który widzicie w marketach, albo ryż do risotto, bo one są praktycznie takie same, więc nie musicie brać ryżu do sushi, możecie sobie kupić ryż do risotto, ugotować go i to będzie taki ryż jak w Korei, mniej więcej. Czy koreańskie miasta nie są przytłaczające? Chodzi mi o to, że, że wszędzie pełno ludzi, mało zieleni, żeby wyjść i jechać za miasto, trzeba pewnie jechać godzinę, pozdrowionka. Nie wiem, czy oglądałaś moje vlogi, ale mm, można na nich zauważyć, że niekoniecznie tak to wygląda, jest dużo zieleni, nie jest tłoczno, nawet było pytanie, czemu jest tak mało ludzi na ulicach. I żeby wyjechać za miasto, nie trzeba jechać za godzinę. Jeżeli mieszkamy w Seulu, to na pewno jest inaczej, ale musicie wiedzieć, że w Seulu też jest bardzo wiele pięknych parków, bardzo dużo zieleni i naprawdę można się zdziwić, jeżeli ma się obraz takiej tłocznej i okropnej Azji. Jak wyglądają typowe koreańskie randki, czy tak jak to pokazują w dramach, jak to wyglądało w Waszym przypadku? Mi się wydaje, że koreańskie randki zwykle <laughs> skupiają się na jedzeniu czegoś, tak to na pewno wyglądało w naszym przypadku. A czy tak jak pokazują w dramach? No w dramach też zawsze idą do restauracji, potem na jakiś ten, na jakieś, do jakiejś kawiarni, często na jakiś fajny spacer, więc myślę, że tak.
Już podobnie wyglądają koreańskie randki. Jak wygląda sprawa roku szkolnego w Korei? Ile wakacji mają dzieci? Czy zaczynają się u nas tak jak we wrześniu? Jak podzielona jest podstawówka, gimnazjum? Jak dzieci spędzają wakacje? To jest ciekawe pytanie, bo w Korei jest troszkę inaczej, bo wakacje dłuższe są zimowe, czyli teraz dzieci odpoczywały praktycznie od stycznia chyba, od któregoś tam stycznia do teraz, do pierwszego marca, więc bardzo długie są te zimowe wakacje, a, zimo-, a wakacje letnie chyba w sierpniu, tak mi się wydaje, czy między sierpniem a lipcem, zwykle trwają miesiąc, więc to jest troszkę inaczej. Oczywiście wolne jest też wszystkie święta, w święta Chuseok, w święta Nowy Rok, w Boże Narodzenie i tak dalej, ale inaczej to wygląda. I gdzie dzieci spędzają wakacje? Zwykle jeżdżą na wakacje z rodzicami gdzieś na ten tydzień, kiedy rodzice mają wolne z pracy. Nie wiem, czy są takie obozy i kolonie dla dzieci, nie słyszałam o czymś takim, ale jest bardzo dużo zajęć różnych takich, na przykład moja Akademia Języka Angielskiego, tam gdzie ja uczyłam, robiła takie obozy specjalne dla dzieci na angielskim, że gdzieś tam się chodziło na wycieczki, rozmawiało się tylko po angielsku, takie rzeczy są. O, czy marzenie większości Koreańczyków jest praca w Samsungu i L G? Yy, tak, myślę, że marzeniem wielu Koreańczyków jest praca w Samsungu i L G, bo to są dobre firmy, które mają dużą renomę i dobre wypłaty. Szczególnie Samsung, bo z tego co wiem, to tam zarabia się więcej. Więc myślę, że to jest marzenie bardzo wielu osób tutaj. Czy w Korei faktycznie jest normą robienie operacji plastycznych? Bardzo dużo widziałam info na ten temat w prasie, także większość aktorek w K-dramach nie wygląda naturalnie. Czy yy, dlaczego Koreańczycy przykładają taką dużą uwagę do wyglądu? Myślę, że popularne są operacje plastyczne, że większość tych aktorów, które widzimy w serialach, ma jakąś operację plastyczną zrobioną. Słyszałam, że też wiele osób robi sobie na przykład w czasie studiów, wiele dziewcząt robi sobie operację podwójnej powieki, jakieś tam zmniejszanie, powiększanie nosa, nie wiem, różne rzeczy, podwyższanie nosa, tego typu sprawy. Powiem Wam, że nie wnikałam w to zwykle. Raczej do nikogo nie podejdę i się nie zapytam, siemanko, robiłeś operację plastyczną, więc ciężko mi powiedzieć coś na ten temat, ale myślę, że są popularne bardziej niż w Polsce, ale na przykład nie jest tutaj popularne w ogóle powiększanie ust. W Polsce bardzo często widzi się dziewczyny z powiększonymi ustami, a tutaj nie ma tego praktycznie w ogóle, ale w Polsce na przykład nie, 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 nie bawi się tu nikt z powiekami za bardzo, a w Korei to jest popularne. O, czy jest jakiś limit dzieci, które może posiadać para? Tak jak to było w Chinach, lub może jest jakieś kulturalno-społeczne przeświadczenie o tym, że pewna liczba dzieci to już za dużo. Nie wiem, czy wiecie, ale Korea boryka się z problemem niskiego przyrostu naturalnego. Nie można powiedzieć, żeby była przeludniona jakoś specjalnie, więc mm, nie ma tutaj limitów dzieci zdecydowanie i raczej rząd zachęca do tego, żeby rodzić jak najwięcej dzieci. No niekoniecznie Koreańczycy chcą to robić. Pokażę jakieś swoje zdjęcia z dzieciństwa, czy miałam jakieś hobby w dzieciństwie, czy chcesz nauczyć yy, synka grania na jakimś instrumencie? No fajnie by było, jakby on wykazywał zainteresowanie graniem na jakimś instrumencie oczywiście. Jeżeli chodzi o moje zdjęcia z dzieciństwa, to A czy miałam jakieś hobby? Zawsze bardzo lubiłam rysować i różne takie rzeczy robić ręcznie, jakieś z plasteliny i tak dalej. Czy w Korei popularny jest polski alkohol? Nie jest popularny polski alkohol, raczej Koreańczycy są bardzo mm, patriotycznie nastawieni do alkoholu, ale no, czasami można spotkać jakieś wódki i tak dalej, zwykle one są rosyjskie w sklepach, ale polskie też się zdarzają. Czy czasem marudzisz na męża po polsku, tak żeby cię nie zrozumiał? Jest śmiechowe pytanko, ale no nie, bo wydaje mi się, że to taki brak szacunku mówić o kimś w języku, którego nie może zrozumieć, więc jak marudzę, to po koreańsku. A po polsku to w myślach. Może nie pytanie, ale widziałem cię, nie widziałem cię nigdy w rozpuszczonych włosach. Odcinek z Tłustego Czwartku, zapraszam. U Pyry widziałam Cię w ciemnym, czarnym kolorze, obecny jest naturalnym. Tak, to są moje naturalne włosy, to co widzieliście u Pyry w odcinku sprzed dwóch czy trzech lat. To był błąd młodości. O, czy uważam, czy rozważam uzyskanie w przyszłości obywatelstwa koreańskiego? Tak, bo jako żona Koreańczyka mogę mieć polskie i koreańskie obywatelstwo. Muszę tylko podpisać taki dokument, w którym y, obiecuję, przysięgam, że nie będę wykorzystywać tych dwóch obywatelstw tak na, na krzyż, że nie będę w Korei mówić, że jestem o Polką i ja tutaj teraz nie płacę podatków, a nie będę mówić na przykład w Polsce, że jestem Koreanką i nie zapłacę tego mandatu, bo coś tam. Takiego czegoś nie można robić, można mieć dwa obywatelstwa, więc ja już złożyłam wniosek o obywatelstwo koreańskie, spełniłam tam te wszystkie mm, rzeczy, które trzeba było zrobić, zdałam egzamin, y, złożyłam wniosek i teraz muszę czekać, aż mi je dadzą. Mam nadzieję, że mi dadzą, trzymajcie kciuki. Powinnam wiedzieć jakoś w październiku, czyli trochę czekania jeszcze przede mną. Jak już będę wiedzieć, to zrobię o tym filmik. Czy mieszkając w Korei staram się upodobnić jakoś do koreańskich dziewczyn, czy wręcz przeciwnie, staram się, by nie wsiąkać w ich klimaty i zachować polskość? I tak, i nie. Jeżeli chodzi o ubrania, to raczej korzystam z koreańskich ubrań, niektóre mi się bardzo podobają, więc je noszę, ale tak, żebym się na przykład zaczęła malować jak Koreanki, czesać jak Koreanki, to nie zawsze miałam grzywkę. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że w liceum też miałam grzywkę. To, że miałam tam kiedyś czarne włosy, to był tylko taki błąd, bo po prostu, no. O, jakie studia w Korei najbardziej się opłacają, na jakim kierunku Pani była? Nie studiowałam w Korei, studiowałam w Polsce, przyjechałam tutaj nie na studia. I nie wiem, jakie studia w Korei się najbardziej opłacają. A, gratulacja Q and A, zanim zapomnę, czy w Korei Południowej jest jakiś podział, co powinna robić kobieta, a co mężczyzna? Na przykład wychowanie dzieci, czy mąż też zajmuje się wszystkim? Myślę, że jest taki podział, że raczej mąż od zarabiania pieniędzy, kobieta od dzieci, ale często, bardzo często pary dzielą się tymi obowiązkami. My się dzielimy tymi obowiązkami zdecydowanie. Myślę, że tak jak w Polsce, że też mama zwykle w większości zostaje na urlopie macierzyńskim, prawda? Tak samo jest w Polsce, tak samo jest w Korei, ale są wyjątki. I czy temat L G B T jest w Korei przedmiotem dyskusji? Tak jak teraz w Polsce. O tym temacie chciałabym chyba kiedyś porozmawiać z Pyrą w Korei, podczas Tymczasem w Korei. Bo do tego tematu trzeba byłoby się przygotować, ale na pewno mogę Wam powiedzieć, że nie jest przedmiotem dyskusji tak jak w Polsce, że nie, nie jest tak, że włączymy wiadomości i będzie dyskutowane tutaj o, na ten temat. Raczej nie. Czy w Korei Południowej mówi, mówi się o Korei Północnej, czy to, że łamie się tam prawa człowieka i inne kontrowersyjne rzeczy, to wiedza powszechna? Tak, to jest wiedza powszechna na pewno. Mówi się o Korei Północnej. To też jest fajny temat na, jakieś, na jakąś większą pogadankę. Myślę, że właśnie w formie podcastu Tymczasem w Korei może kiedyś. Tak teraz muszę sobie spisać, bo zawsze przygotowujemy jakieś tematy z Pyrą i zawsze jest ciężko coś wymyślić fajnego, więc trzeba to będzie spisać teraz. Czy większość ludzi ma telefony Samsungi i posiadacze iPhone'ów to mniejszość? Bardzo fajne pytanie. Większość osób, myślę, że ma Samsungi, osoby starsze na przykład, zawsze prawie mają Samsunga, ale młodzież bardzo często chce mieć iPhone'a, bo to jest modne po prostu, więc wśród młodzieży myślę, że wygrywają jednak iPhone'y, a wśród całej reszty jednak Samsungi. Widzę, że tutaj już nic sobie nie skopiowałam, to było ostatnie pytanie w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się nagadałam tak, że mam teraz chrypkę, bo nagrałam za jednym zamachem te dwa odcinki. Widzę, że tu już mam trzydzieści siedem minut, więc trzeba będzie połowę wykasować. Bo nie wiem, czy wiecie, ale filmiki na YouTubie podobno nie powinny być dłużej niż dwadzieścia minut. Przynajmniej tak uważa Krzysztof Gonciarz, a ja mu wierzę. To chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo. Subskrybujcie, klikajcie łapki w górę, piszcie komentarze, co sądzicie o moich tych przemyśleniach i zapraszam Was na następne odcinki już niebawem. Pa, pa!